Przyjmijmy scenariusz, w którym prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump przylatuje z wizytą do innego kraju. Nie wie jednak, że na miejscu czeka na niego starannie zaplanowana zasadzka. Pod jednym z włazów kanalizacyjnych na trasie przejazdu kolumny prezydenckiej ukryto bombę. Urządzenie pozostało niewykryte i może zostać zdetonowane zdalnie w dowolnym momencie. Za kilka chwil dokładnie nad tym punktem przejedzie właśnie limuzyna prezydenta. Ale to dopiero początek. Kilka ulic dalej snajper czai się w ciemnym pomieszczeniu z widokiem na skrzyżowanie, którym za moment przejedzie konwój. Jeszcze kawałek dalej stoi zaparkowany niepozorny van z przyciemnionymi szybami. W środku mężczyzna właduje wyrzutnię rakiet, gotowy uderzyć w przejeżdżającą kolumnę. Na szczęście ten scenariusz to totalna fikcja. Posłuży nam jednak jako przykład, by pokazać, jak niezwykle skomplikowane i dokładne są procedury ochrony prezydenta U S A podczas każdej podróży. Choć samolot z prezydentem jest jeszcze w powietrzu, pierwszy pojazd kolumny, tak zwany route car, już sprawdza trasę, przejeżdżając dokładnie nad miejscem, gdzie teoretycznie mogłaby być ukryta bomba. Ten pojazd razem z tak zwanym pilot carem odpowiada za to, by droga była całkowicie wolna od przeszkód. Tuż za nim jadą tak zwani sweeperzy, głównie motocykliści, których zadaniem jest sprawdzanie trasy i szybkie reagowanie na ewentualne zagrożenia. Jednak mimo ich obecności, bomba ukryta pod włazem pozostaje niezauważona. Tymczasem do tego miejsca zbliża się najważniejsza część kolumny, pojazd Secret Service z prezydentem na pokładzie. W chwili, gdy prezydencka limuzyna dojeżdża do newralgicznego punktu, osoba odpowiedzialna za zamach naciska przycisk. I uwaga, wcale nic się nie dzieje. Ładunek nie eksplodował, ale dlaczego? Z powodu tego pojazdu, Chevrolet Suburban wyposażonego w zaawansowane systemy zakłócające. To jedno z najbardziej zaawansowanych technologicznie aut w całej kolumnie. Na jego dachu znajdują się anteny, które emitują silne fale radiowe. Te zakłócają wszelkie sygnały próbujące zdalnie aktywować ładunki wybuchowe. Taka technika nosi nazwę barrage jamming i polega na tworzeniu silnego szumu radiowego, który uniemożliwia dotarcie innych sygnałów. Dzięki temu konwój może spokojnie kontynuować jazdę. Teraz uwaga, zbliża się już do drugiego zagrożenia. Snajper ukryty w oknie czeka na odpowiedni moment. Tuż przed nim znajduje się pojazd zakłócający sygnały, a zaraz za nim prezydencka limuzyna znana pod przydomkiem Bestia. Ale nikt poza agentami Secret Service nie wie, w której z dwóch identycznych limuzyn znajduje się prezydent. I to nie jest przypadek. Ten zabieg znacząco utrudnia potencjalny zamach. Za limuzynami jadą dwa kluczowe pojazdy z najważniejszym personelem ochrony. W pierwszym, tak zwanym halfbacku, znajdują się osobowi agenci prezydenta. Ci, którzy niezależnie od sytuacji pozostaną przy nim do samego końca. W drugim aucie podróżuje tak zwany zespół kontraatakowy, czyli grupa silnie uzbrojonych agentów gotowych do natychmiastowego działania. Ich zadaniem jest powstrzymać napastników i odgrodzić ich od prezydenta. Kolejne pojazdy to tak zwany control car oraz support car.
Przewożą dodatkowych agentów Secret Service, najbliższych doradców oraz osobistego lekarza prezydenta. Ale nikt z nich nie wie, że zbliżają się do kolejnego zagrożenia. Snajper, który wcześniej rozpoznał teren, ma już cel na oku. Choć identyczne limuzyny utrudniają zadanie, dostrzega sylwetkę przez szybę, celuje i uwaga, naciska spust. Taki scenariusz naturalnie przywołuje wspomnienia z sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to doszło do zamachu na Johna F. Kennedy'ego. Prezydent został zastrzelony podczas przejazdu kolumny przez Dallas. Wydarzenie to na zawsze zmieniło podejście do ochrony głowy państwa, a sama limuzyna prezydencka przeszła do od tego czasu szereg gruntownych zmian. Kennedy poruszał się specjalnie zmodyfikowanym Lincolnem Continentalem z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Niestety większość przeróbek dotyczyła komfortu, a nie bezpieczeństwa. Pojazd został wyposażony między innymi w luksusowy system ogrzewania i klimatyzacji, dodatkowe oświetlenie, syreny, gaśnice i telefony radiowe do komunikacji. Został też wydłużony, by pomieścić dodatkowy rząd składanych siedzeń. Dach był całkowicie zdejmowany, a tylna kanapa, na której siedział prezydent, została podniesiona, by zwiększyć jego widoczność dla tłumu. Niestety, te zabiegi zamiast chronić, wystawiły go na największe niebezpieczeństwo. Po zamachu samochód został całkowicie przebudowany, zamontowano kuloodporny dach, a całe nadwozie wzmocniono tytanowym pancerzem. Symbolicznie lekki, odsłonięty pojazd z czasów nadziei i optymizmu został przekształcony w prawdziwy pancerny wóz, stworzony, by chronić jego znacznie bardziej kontrowersyjnego następcę. Całe szczęście dzisiejsza prezydencka limuzyna jest znakomicie przygotowana na taki atak. Oddany strzał nie ma absolutnie żadnych szans powodzenia. Obecna wersja Bestii służy od września dwa tysiące osiemnastego roku i została zaprojektowana całkowicie od podstaw przez General Motors. Choć z wyglądu przypomina dużego sedana Cadillaca, w rzeczywistości oparto ją na platformie ciężarówki. Tylko taki szkielet był w stanie udźwignąć ponad siedmiotonowy pojazd opancerzony. Wnętrze limuzyny jest hermetycznie uszczelnione i chronione przed bronią chemiczną. Opony są w stanie kontynuować jazdę nawet po przestrzeleniu, a drzwi mają aż dwadzieścia centymetrów grubości. W razie zagrożenia mogą zostać naelektryzowane jednym przyciskiem, uniemożliwiając wtargnięcie z zewnątrz. Na pokładzie zawsze znajduje się zapas krwi odpowiadającej grupie prezydenta, na wypadek nagłej potrzeby transfuzji. To luksusowy, mobilny bunkier zaprojektowany z myślą o przetrwaniu niemal każdego ataku. Jednak największe wyzwanie w naszym scenariuszu dopiero nadchodzi. Zaledwie trzy skrzyżowania dalej w wanie z przyciemnianymi szybami napastnik szykuje się do odpalenia wyrzutni rakiet, by przetestować wytrzymałość kolumny. Bezpośrednio za pojazdami chroniącymi prezydenta jadą większe furgonetki przewożące grupę dziennikarzy, tak zwany press pool, czyli ekipę medialną towarzyszącą głowie państwa. Z tyłu jedzie też samochód identyfikacyjny, czyli tak zwany I D car. To mobilne centrum komunikacyjne, które przekazuje dane między pojazdami i wykrywa potencjalne problemy na trasie przejazdu. Za samochodem identyfikacyjnym jedzie jednostka do neutralizacji zagrożeń chemicznych, biologicznych i nuklearnych. To specjalistyczny pojazd znany jako hazmat, przygotowany do szybkiej reakcji w przypadku ataku z użyciem broni masowego rażenia. Na pokładzie znajdują się zarówno odpowiednio przeszkoleni specjaliści, jak i sprzęt pozwalający na skuteczne przeciwdziałanie skutkom takiego ataku.
Następnie w kolumnie znajduje się tak zwany Roadrunner, czyli mobilne centrum łączności rozpoznawalne po dużej antenie zamontowanej na dachu. To właśnie ten pojazd zapewnia prezydentowi stały dostęp do internetu, łączności satelitarnej oraz bezpiecznych połączeń. Dzięki specjalnemu, szyfrowanemu kanałowi prezydent może w każdej chwili prowadzić poufne rozmowy telefoniczne lub wideo z Pentagonem, nawet będąc w trasie. Na samym końcu kolumny jedzie lokalna karetka pogotowia, na wypadek nagłego zagrożenia zdrowia lub życia. Zamknięcie całej kolumny stanowią tak zwane rear guards, czyli pojazdy lokalnej policji, które pilnują, by nikt nie wjechał w konwój od tyłu. W tym momencie prezydencka limuzyna zbliża się do skrzyżowania, gdzie zaparkowany jest van. Nagle drzwi się otwierają, a mężczyzna wyskakuje i celuje z wyrzutni rakiet wprost w limuzynę. W takim przypadku zarówno limuzyny, jak i pojazdy zakłócające są wyposażone w wyrzutnie granatów dymnych. Po ich aktywacji całe pojazdy natychmiast znikają w gęstej zasłonie dymu, uniemożliwiając przeciwnikowi uzyskanie czystej linii strzału. Ta tak zwana podczerwona zasłona dymna została zaprojektowana w taki sposób, by maskować źródła ciepła. Oznacza to, że nawet zaawansowane pociski kierowane na podczerwień nie byłyby w stanie namierzyć celu. W międzyczasie bestia opuszcza niebezpieczny obszar. Kolumna prezydencka to system dopracowany w najmniejszych szczegółach. Choć z zewnątrz może wyglądać jak zbiór przypadkowych pojazdów, każdy z nich ma swoją określoną funkcję, razem tworząc coś na wzór mobilnego Białego Domu. Oczywiście poza uzasadnionymi względami bezpieczeństwa, kolumna pełni również rolę symbolu, pokazując siłę i potęgę państwa. Dziś konwój prezydenta z powodzeniem uniknął trzech różnych zagrożeń. Warto jednak pamiętać, że to tylko jeden z elementów znacznie większego systemu ochrony. Drugim kluczowym składnikiem tego układu jest Air Force One, znak wywoławczy dla specjalnie zmodyfikowanego Boeinga siedem cztery siedem, którym prezydent podróżuje po świecie. I tym samym doszliśmy do końca dzisiejszego filmu. Dzięki serdeczne za jego obejrzenie. I pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, jeśli filmik Wam się spodobał. Zostawcie również łapkę w górę, a także opinię, co myślicie o prezydenckiej kolumnie prezydenta U S A. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!